Miłośnicy biegania na starcie 11. edycji CHECHŁO RUN. 458 biegaczy wystartowało w 11. edycji CHECHŁO RUN. W niedzielę 22 września o godzinie 12 miłośnicy biegania stanęli na linii startu nad zalewem Chechło w Trzebini. Dla zawodników organizatorzy przygotowali dwie trasy biegowe. Krótszą, 5-kilometrową i dłuższą, liczącą 10 km. Panowały idealne warunki do biegania. Pomysłodawcami CHECHŁO RUN są mieszkańcy powiatu chrzanowskiego, gminy Trzebinia, Tomasz Kobierecki oraz Mariusz Brzuska. Przypomnijmy, pierwszy bieg odbył się 19 października 2014 roku. Na każdego uczestnika biegu na mecie czekał medal ukończenia biegu, woda, ciepły posiłek oraz możliwość wylosowania cennych nagród w loterii fantowej.
Powiat chrzanowski staje się między innymi przez imprezę CHECHŁO RUN liderem w sportach biegowych.
Dokładnie tak, bieg CHECHŁO RUN to w ogóle pierwsza impreza na naszej ziemi chrzanowskiej. Pierwsza impreza odbyła się 19 października 2014 roku, czyli dzisiaj można powiedzieć, że 10 lat temu zorganizowaliśmy po raz pierwszy.
Sukces CHECHŁO RUN spowodował, że w regionie pojawiły się inne imprezy, czy w Chrzanowie, w Libiążu, w Alwerni, także w tym momencie jest tych imprez około 5 i widać, że są bardzo popularne w naszym powiecie.
Jak widzimy po frekwencji, cały czas bieg jest bardzo popularny. Wzięło udział w tym roku 458 uczestników i myślę, że co roku chyba ta stawka jest w podobnych ilościach. W tym roku bieg na 5 km, bieg na 10 km i nowość Nordic Walking.
Przed głównym startem CHECHŁO RUN zaprezentowali się najmłodsi miłośnicy biegania w trzech kategoriach wiekowych. Każdy na mecie otrzymał pamiątkowy medal. Jakub Malost z Nowej Góry jako pierwszy pokonał trasę 5 km w kategorii 16+. Zajęło mu to 17 minut i 8 sekund. Najlepszą z kobiet w tej kategorii okazała się Magdalena Repińska z Trzebini z czasem 21 minut i 34 sekund. Na dystansie 10 km wśród mężczyzn najlepszy okazał się Paweł Kosek z Tychów z czasem 31 minut i 39 sekund. Wśród kobiet na tym dystansie zwyciężyła Paulina Gaj z Jaworzna z czasem 38 minut i 42 sekundy.
Nowością tegorocznej edycji CHECHŁO RUN był marsz Nordic Walking, który odbył się na dystansie 5 km.
Tak naprawdę biegi na 5-10 kilometrów towarzyszą nam w Trzebini od 11 lat. Start był w roku 2014. Uwielbiamy bieganie, uwielbiamy spacerowanie. Super inicjatywa. Tak naprawdę większość z nas spotyka się co sobotę na parkranie w Chrzanowie, żeby pokonać 5 kilometrów, czy to biegiem, czy marszem, czy truchtem. I tak naprawdę cudownie jest spotkać się raz do roku tutaj na tym biegu, ponieważ tak naprawdę aktywność, sport, bieganie jest naszą pasją i bardzo się cieszę, że w naszej gminie jest takie coś, jest to kultywowane, powtarzane i co roku możemy się tutaj spotkać, wspólnie zabawić. Jeszcze pogoda, która bardzo często naprawdę jest fantastyczna tutaj, no tylko i wyłącznie nam sprzyja w tym, żebyśmy mieli super nastroje, uśmiechy i pokonali te 5 albo 10 kilometrów naprawdę z uśmiechem na ustach.
Organizatorem imprezy biegowej CHECHŁO RUN było Trzebińskie Centrum Kultury oraz Gmina Trzebinia. Za nami 11. edycja CHECHŁO RUN. Impreza, która przez ten okres 11 lat zgromadziła kilka tysięcy uczestników. Na stałe wpisała się w kalendarz imprez sportowych powiatu chrzanowskiego.